Zanim stworzymy nasz projekt w Unity, musimy wybrać szablon, na podstawie którego chcemy naszą grę stworzyć. I przez długi czas do wyboru mieliśmy jedynie wbudowany w Unity Render Pipeline, który nie zawsze w pełni spełniał nasze oczekiwania. Pojawiła się jednak nowa technologia SRP, a na jej podstawie dwa nowe szablony URP, czyli Universal Render Pipeline oraz High Definition Render Pipeline. Sprawdźmy, czym jest ta nowa technologia, czym są te nowe szablony i jaki szablon wybrać dla naszego projektu. A zacznijmy od tego, czym w ogóle taki render pipeline jest. A najprościej mówiąc, jest to zestaw kroków, które trzeba wykonać, aby scenę naszej gry wyświetlić na ekranie gracza. Czyli seria operacji, które biorą zawartość sceny, wszystkie nasze obiekty i renderują na dwuwymiarowym monitorze. I te operacje to w największym uproszczeniu m.in. culling, czyli proces, który sprawdza, czy jakiś model został przesłonięty przez obiekt i wtedy zapobiega jego renderowaniu, sam rendering oraz post-processing, czyli nakładanie efektów na wyrenderowanym już obrazie. I każdy taki pipeline może posiadać inną charakterystykę i inne możliwości. Każdy z nich może się nadawać do innych potrzeb i być skierowany na inne platformy. Z tego też powodu nie zawsze w prosty sposób możemy bez problemów przenieść nasz projekt z jednego pipeline'a na inny, ponieważ ten drugi nie zawsze musi posiadać te same funkcje i nie zawsze musi wspierać aktualnie to, czego potrzebujemy. Spójrzmy zatem, jakie mamy do wyboru render pipeline w Unity. A tym, który do niedawna był jedynym, który mogliśmy wybrać, jest wbudowany, czyli inaczej built-in render pipeline. Jest to aktualnie domyślny RP i został on stworzony do ogólnego użytku z bardzo ograniczonymi możliwościami dostosowania go do naszych potrzeb. Jako że został stworzony, aby móc być wykorzystany w projekcie każdego typu i robić wszystko naraz, niezależnie od tego, czy jak tego aktualnie potrzebujemy, czy też nie, nie zawsze się sprawdza najlepiej. Jak to się mówi, jak coś jest do wszystkiego, to nie ma sił, żeby to wszystko robił najlepiej. Plusem tu jest jedynie to, że jako on działał przez długi czas, jest duża ilość materiałów, shaderów, które działają i są kompatybilne z tym rendererem. Żeby rozwiązać problem elastyczności, Unity stworzyło technologię SRP, czyli Scriptable Render Pipeline, na podstawie którego stworzyła nowe render pipeline. SRP pozwala kontrolować proces renderowania poprzez skrypty C#. Udostępnia API, czyli ogólnie mówiąc zestaw klas i metod, za pomocą których możemy kolejkować i konfigurować instrukcje renderowania, które Unity później przekazuje dalej.
W skrócie jest to taka biblioteka, na podstawie której możemy zbudować własny render pipeline, tak aby odpowiadał dokładnie naszym potrzebom. Jednak może to być naprawdę skomplikowane i wymaga dużej wiedzy programistycznej. Dlatego na podstawie SRP Unity już za nas stworzyło dwa render pipeliny. URP, czyli Universal Render Pipeline, oraz HDRP, czyli High Definition Render Pipeline. SRP oddaje nam kontrolę nad tym, jak gra jest renderowana oraz jak zasoby są wykorzystywane podczas renderowania. W SRP mamy też dodatkowe funkcje oraz narzędzia w Unity niedostępne we wbudowanym domyślnym rendererze. Jednak trzeba pamiętać, że nie wszystkie narzędzia oraz materiały, które używaliśmy wcześniej, będą kompatybilne z nowym SRP. Przyjrzyjmy się teraz rozwiązaniom, które Unity już stworzyło za nas, a zacznijmy od High Definition Render Pipeline. Jest on używany głównie przy tworzeniu realistycznej grafiki na najwyższym poziomie i jest przeznaczony na najwydajniejsze platformy, takie jak PC i konsole nowej generacji. Używany do tworzenia wymagających gier, dem graficznych, renderów modeli lub projektowania wnętrz. Jest bardziej wydajny niż wbudowany render przy tworzeniu równie dobrej grafiki. Jest w nim też łatwiej uzyskać dobrą grafikę, ale wymaga o wiele więcej pracy. Musimy stworzyć wiele tekstur, wiele map oraz wiele modeli, które w pełni wykorzystają możliwość renderera. Jeśli nie mamy umiejętności lub potrzeby, aby nasza grafika oczarowywała naszego gracza, nie jest to najlepszy pomysł, żeby korzystać z tego renderera. HDRP oferuje też dużo możliwości w kwestii oświetlenia. Mamy tutaj wsparcie dla Global Illumination, Volumetric Lighting oraz ostatnio popularnego Ray Tracing. Mamy też więcej możliwości, by tworzyć zaawansowane shadery oraz dodatkowe narzędzia Shader Graph oraz Visual Effect Graph, które są dostępne zarówno w HDRP, jak i URP, które pomogą nam stworzyć świetnie wyglądające shadery oraz efekty graficzne przy pomocy diagramów i bez konieczności pisania kodu. Na stronie Unity mamy też pełen spis funkcjonalności, które oferuje HDRP oraz porównanie z wbudowanym domyślnym rendererem. URP, czyli Universal Render Pipeline, został stworzony z myślą o dostarczeniu jak najlepiej zoptymalizowanej gry nawet na najmniej wydajne platformy. Nadal możemy tworzyć w nim piękne gry, które jednak w teorii powinny lepiej chodzić na słabszych komputerach, telefonach czy zestawach wirtualnej rzeczywistości. W przyszłości ten renderer ma zastąpić domyślny. Unity chce mieć tylko pewność, że będzie on miał 100% wstecznej kompatybilności z funkcjonalnościami, które wspiera oraz że będzie w pełni działał. URP, mimo że jest bardziej wydajny, nadal posiada szereg nowych funkcji i udogodnień, takich jak wspomniany wcześniej Shader Graph czy Visual Effect Graph. Posiada też zestaw narzędzi dla gier dwuwymiarowych, takich jak tworzenie shaderów 2D oświetlenie 2D oraz kamera 2D Pixel Perfect. Tutaj też na stronie Unity jest pełen spis funkcjonalności, które URP oferuje oraz porównanie z wbudowanym rendererem. Pozostaje odpowiedzieć sobie na pytanie, który render pipeline wybrać dla naszego projektu. Więc podsumujmy sobie wszystko, co powiedzieliśmy przed chwilą. Jeśli jesteśmy leniwi i nie chcemy się uczyć nowej technologii, lub po prostu jesteśmy wygodni i chcemy mieć jak największą liczbę materiałów, które będą kompatybilne z naszym projektem, wybierzmy wbudowany RP. Z całą pewnością będzie on wspierany jeszcze przez kilka najbliższych lat, więc nie mamy co się bać, że zostaniemy bez odpowiedzi na lodzie. Jeśli tworzymy grę dwuwymiarową, wybierzmy URP. Universal Render Pipeline zapewnia zestaw narzędzi dla gier 2D, które z całą pewnością przyspieszą nasz cały proces pracy. Jeśli jesteśmy małym zespołem lub co gorsza jedną osobą i nie znamy się na architekturze graficznej, lub po prostu nasza gra nie wymaga grafiki, która będzie spalała nawet najmocniejsze komputery, również wybierzmy URP. Ten renderer zapewnia najlepszą wydajność nawet na najmniej mocarnych urządzeniach. Jeśli jednak tworzymy projekt, który ma zachwycać grafiką lub po prostu demo graficzne, wybierzmy HDRP. High Definition Render Pipeline za pomocą swojego wsparcia dla zaawansowanego oświetlenia oraz zaawansowanych shaderów z całą pewnością sprawi, że nasza gra będzie wyglądała tak dobrze, jak to tylko możliwe. A na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Trzymajcie się!